Widzisz te 300? Tyle w tym roku straciło większość z nas na każdym hektarze. Gdzie? Na zabiegach ochrony roślin, bo wiosna była trudna, bo woda w opryskiwaczu zablokowała Ci środki i obniżyła skuteczność zabiegu. Czy jest rozwiązanie? Tak, gotowy przepis, który eliminuje te problemy, zanim Ty wyjedziesz na pole. Jak to działa? Tym sensorem mierzysz wodę. Sekunda roboty. Następnie wyszukujesz i zaznaczasz produkty, jakie chcesz dodać. Masz już skład, jeśli coś jest źle, czerwony alarm i ostrzeżenie na ekranie. Klikasz w nie i w sekundę masz listę adiuwantów, ale nie tych z reklamy, ale wybranych z całego rynku według zasad agronomii. Zaznaczasz jeden i czerwone ostrzeżenie znika, a wszystkie produkty ułożone zgodnie z prawidłową kolejnością mieszania. Na koniec tylko zapisz i już masz gotowy przepis, gotową recepturę. Zawsze wtedy, kiedy będziesz tego potrzebował, zawsze przy sobie, zawsze w telefonie. Efekt? Prawidłowa, skuteczna, wydajna i tania mieszanina zabiegowa. To więcej zysku dla Ciebie. Dodatkowo masz mniej problemów, więcej czasu i prostsza organizacja. Jeśli potrzebujesz więcej informacji o tym, jak to działa, napisz do mnie SMS-a na numer 735 055 488. Treści Hektar Sensor. Przestań zgadywać, bądź najlepszym agronomem na swoim gospodarstwie.